W grupie A rozgrywek Business Champions League zagrały Tenneco Rybnik, EKO Okna, a także Tenneco Silesia. W pierwszym spotkaniu Tenneco Rybnik rywalizowało z EKO Okna. Na prowadzenie w tym meczu w drugiej minucie wychodzą Rybniczanie, a do siatki trafił Adrian Śliwa. Do wyrównania minutę później doprowadził Sebastian Sluga i mieliśmy już 1-1. W minucie dziewiątej EKO Okna wychodzą na prowadzenie, a do bramki Tenneco trafił Tomasz Czekała. Po zmianie stron kapitalnym strzałem w samo okienko, zdejmując pajęczynę z bramki, popisał się Mateusz Kurnyta, aż musimy tą bramkę pokazać dokładnie z dwóch kamer. W 15 minucie mieliśmy już 4-1 dla EKO Okien, tym razem do siatki trafił Tomasz Czekała. W 16 minucie Rybniczanie strzelają jeszcze drugą bramkę za sprawą Ariela Poterały. Ale ostatnie słowo należało do EKO Okien. Wynik meczu na 5-2 ustalił Tomasz Czekała, ustrzelając tym samym hat-tricka.
No zaczęliśmy też, powiedzieliśmy sobie w szatni, że zaczynamy wszystko od tyłu na spokojnie, nie idziemy na hura do przodu, no i zagrało.
Faktycznie w pierwszym meczu udało się nam strzelić bramkę pierwsi, ale no niestety przeciwnicy zaczęli stosować wysoki pressing, później się bronili i jakoś ta piłka nie chciała nam wpaść do tej siatki. W sumie graliśmy chyba z nimi drugi raz dopiero, ale zagrali bardzo dobry mecz, zgrani, widać, że trenowali przed sezonem, na pewno się tam chłopaki spotykali. Myśmy też wyszli zaangażowani, no ale ta piłeczka nas dzisiaj nie słuchała i no tak jak boisku pokazało dzisiaj, tak niestety kończymy na trzecim miejscu. No.
W drugim pojedynku Tenneco Rybnik grało z Tenneco Silesia. Wynik meczu Tenneco Silesia otwiera już w drugiej minucie, a do bramki trafił Piotr Janas. Na kolejne bramki musieliśmy czekać aż do końcówki spotkania. Najpierw w 16 minucie wynik meczu podwyższył Maciej Zabielski. 60 sekund później trzecią bramkę strzelił Mateusz Płaczek. W 21 piękną bramkę z rzutu wolnego strzelił Adrian Śliwa.
No udało się, jak się to mówi, na głodzie po takiej przerwie i no, planowałem od razu tak strzelić, no ale szczęście chyba też dopisało, bo
A w 22 mieliśmy już jednak 4-1. Bramkę dla Tenneco Silesia strzelił Paweł Baran. Wynik meczu na 5-1 ustalony został w 25 minucie, a kapitalne dośrodkowanie jeszcze lepiej wykańcza Arkadiusz Suchiński, który ładną przewrotką ustala wynik tego pojedynku.
No jasne, że wytrenowane, z Arkiem to ćwiczymy całymi dniami i nocami. <laughs> Także moja asysta, jego brameczka, super. <laughs>
To, co założyliśmy przed turniejem, niestety nie udało się pokazać tego na boisku. Rywal za miedzy. Nigdy nie udaje się tam zagrać dobrego meczu z nimi, zawsze to jest taki wyrównany dość mecz. No i niestety dzisiaj Tenneco Stanowice okazało się lepsze.
Myśmy przyjechali nastawieniem, żeby kolejne derby nie poszły w piach. Udało się, wygraliśmy z Rybnikiem po bardzo dobrym meczu. Nie ma tu żadnych usprawiedliwień, że ktoś nie miał składu, ktoś tak jest, po prostu byliśmy dzisiaj lepsi.
Ostatni mecz tej grupy to Eko Okna kontra Tenneco Silesia. Pierwsza bramka w tym meczu pada w 9. minucie, a do bramki trafia Dariusz Mańka z Eko Okien. Wynik meczu na 2-0 dla Eko Okien, pieczętujący tym samym zwycięstwo w grupie, w 14. minucie ustalił Mateusz Drzałek. Grupę z kompletem punktów wygrywa zatem drużyna Eko Okien, wyprzedzając Tenneco Silesia i to właśnie te drużyny zagrają w wielkim finale. Trzecia lokata dla Tenneco Rybnik, czwarta MPL Power.
To znaczy, no też troszkę żeśmy się przygotowali, wiedzieliśmy, że zawsze Arek Suchiński zostaje z przodu, więc stanęliśmy na niego dwie kontry 2-0.
Zaskoczyli, pozytywnie zaskoczyli, bo dobrze zagrali dwa spotkania. Zagrali super, zgrani, widać, że coś kopią poza tymi naszymi tu turniejami, które tu się odbywają. Fajnie chłopaki, bo widać, że z sezonu na sezon są coraz to lepiej zgrani i fajnie, taka drużyna nam tutaj trzeba.
Ten turniej to był jeden z najlepszych, jaki żeśmy zagrali. No wszystko zagrało tak naprawdę, jak żeśmy kopnęli, wchodziło. Udało się.
Przeciwnicy mówią, że trenowaliście, byliście na jakimś obozie i tak dalej. Skąd taka doskonała dyspozycja?
Nie, nie, nigdzie nie byliśmy, są w błędzie troszkę. No. Po prostu tak jak mówię, mieliśmy swój dzień dzisiaj.